Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży.
Come on!
Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy.
Uh-oh!
Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli.
Cool!
Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego? Ryby nie gryzą. Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Awesome! Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona.
Cool!
Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna.
What?
I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę.
Oh,
To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam.
Oh, no!
Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam.
Oh, real!
To się nazywa baton.
Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury! Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A, nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Mmm, są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyny, jestem taka pełna.
Really?
Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny.
Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta!
Awesome!
Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie. Co? Gdzie my jesteśmy?
What?
Czeka was super wyzwanie. Będziecie musieli wykazać się swoim talentem. Trzeba będzie rysować. W pierwszej rundzie nagrodą będzie popyt. Kto w ciągu minuty narysuje najlepszy obrazek, dostanie tę fajną zabawkę. A będziecie malować nie farbami, ale skittlesami. To będzie niezła zabawa. Macie minutę, czas start. Zaczynamy? Przyszedł czas na moje ulubione słodycze. Skittlesy mają bardzo fajny kolor, co oznacza, że można z nimi zrobić całkiem niezły rysunek. Myślę, że dam radę. A ja mam lepszy pomysł.
Yes!
A gdyby tak zamienić cukierki w prawdziwe farbki? Potrzebuję palety do malowania i troszkę wody. Idealnie. Teraz mamy całą paletę kolorów.
Yes!
O nie, nie pozwolę Jane wygrać. Mówisz, że potrzebna jest woda? No to działam. Spójrzcie, jak pięknie. Teraz to jest rysunek, który wygra tę rundę.
Wow!
A ja co mam zrobić? Przypadkowo zjadłem wszystkie cukierki. No i trudno. Barbie, może zabiorę sobie twój rysunek? Nie ma mowy. Tak bardzo się starałam. Ręce precz.
What?
Dobra, wasz czas się skończył, więc pokażcie, kto co narysował. I jak podoba się? Żartujesz sobie, tam nic nie ma, Andy to się nie nadaje. Po prostu Skittlesy były bardzo dobre. Ja się bardzo starałam, ale przez wodę serduszko zostało na stole. Ale możemy uznać, że jest dobrze. Rysunek musi być w jednym kawałku. Tak jak mój? Jane, jesteś super artystką. Zwyciężyłaś. Dostajesz tego ogromnego popyta. Jak to możliwe? To była nasza nagroda. Raczej moja. Andy, chcesz, żebym podzieliła się popytem? Nie mam nic przeciwko. Pewnie. Nie dotykaj tego, oszalałeś? Dobra, wybacz, Jane, ale Barbie jest przeciwko. Po co nam tyle sosów? Bo to właśnie nimi będziecie malować w tej rundzie. Waszą nagrodą jest ryba. Uuu. Macie minutę. Myślę, że trzeba się postarać, bo jest tu pewien haczyk. Jeśli dobre nagrody są za dobre rysunki, to złe nagrody są za słabe rysunki. Tym razem na pewno nie chcę tego jeść. Muszę wygrać. Andy, przepraszam, ale rzucasz śmieciami prosto we mnie.
What? Uh-oh.
Oj, jak mogłem, sorry, nie zauważyłem. Już dobrze. Pomagasz jej? Wstydź się! Już się poprawiam. Nadszedł czas, żeby rozpocząć malowanie. Który sos wybrać? Hmm. Oj, myślę, że wybór został dokonany za mnie i to całkiem dobry. Mam nadzieję, że wyjdzie mi podobna ryba. Andy, świetnie sobie radzisz. Ryba wygląda naprawdę fajnie. Pora, żebym ja zaczęła rysować. Myślę, że najlepszym sposobem jest zrobienie tego palcami. Z łatwością was załatwię. Spróbuję tylko troszkę sosu. Ojej, to jest takie dobre! To wszystko, skończyły mi się sosy. Mam nadzieję, że ta góra opakowań się nie przewróci. O nie, co ja zrobiłem? Rysunek jest zniszczony.
La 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 la! No!
Kończymy! Pokażcie mi swoje arcydzieła. Już? Kurczę, nie zdążyłam. Jane, ty pierwsza. Jane, świetnie sobie poradziłaś. Bardzo podoba mi się twój rysunek. Andy, spójrz jak pięknie.
Jaki ty jesteś łatwowierny. A co sądzisz o mojej pracy? Starałem się. Myślisz, że to jest śmieszne? Przestań ze mnie kpić. Co? Ale to był rysunek, naprawdę. Myślę, że to wszystko sprawka Barbie. Barbie, twój rysunek jest średni, Jane jest lepszy. Wstydź się, Barbie! Nie chciałam przegrać. Andy dostaje rybę. Następnym razem nie będziesz się ze mnie nabijać.
Come on!
Ale ja nie cierpię ryb. Nie przejmuj się. Wiem, co ci pomoże. Palnik. Możesz zrobić pyszny obiad dzięki niemu.
Yes!
A jak on działa? Gdzie to się włącza? O, mam! Przepraszam, Barbie! Jane, jesteś geniuszem. Spójrz, jak pysznie wygląda. Będzie jeszcze lepiej i smaczniej, gdy rybę przyozdobimy warzywami. Wtedy będzie po prostu idealnie. Jane, jesteś niesamowita, to jest pyszne. Nagroda jest tym razem dość dziwna, ale i tak jest wspaniała. Czeka na was przepiękna suknia. Jaka cudowna! Halo, słyszycie mnie? Słyszę cię, dość gadania, czas na rysowanie. Macie jedną minutę. O, wow! Nigdy wcześniej nie rysowałam długopisem trzy D. Ja też nie, ale myślę, że mogę to zrobić. To jest piękne. Okazuje się, że długopis trzy D jest bardzo poręczny. A ja mam nieco inny pomysł. Zrobię najpierw poszczególne detale.
Cool!
A ja mam jeszcze lepszy pomysł. Nie zależy mi na tej kiecce. Wolę zrobić samochód. Fajnie, szybko i pięknie.
Awesome!
Patrzcie, jak jeździ. Zachowujesz się jak dziecko. Uważam, że sukienka wyszła mi świetnie. Kurczę, ale wcale nie jest wytrzymała. Słuchaj, Andy, jesteś tak dobry w robieniu trójwymiarowych modeli za pomocą długopisu. Może pomożesz mi? Chętnie. <laughs> Chłopak robi sobie sukienkę. Uwaga, pokażcie, co macie. Minuta minęła. Wow, Andy, zaskoczyłeś mnie. Ale to nie moje.
Barbie, jestem rozczarowany. Gdzie jest druga połowa sukienki? Kurczę, myślałam, że jest na miejscu. Niestety moja sukienka też się rozpadła. Nie szkodzi, ja i tak już zdecydowałem, że zwycięzcą jest Andy. Gratuluję, sukienka jest twoja. A, to straszne! Andy, na pewno zostaniesz gwiazdą Instagrama. Czy jesteście gotowi, by zobaczyć prawdziwego króla? Oto on, ale korona będzie wasza, jeśli zrobicie fajny rysunek. Bardzo chciałabym mieć tę koronę. O tak, Jane, korona bardzo by ci pasowała. Jakie zakochańce, niedobrze mi. Czas start, pospieszcie się. Jak malować kosmetykami? W ogóle nie mam pojęcia, jak tego używać. Myślę, że ten rysunek może mi wyjść całkiem nieźle. Andy, weź pomadkę, żeby też zrobić fajny rysunek. Dzięki za podpowiedź. W tym tempie mnie wyprzedzą, co robić? Wiem, uratuje mnie drobny złoty pyłek. Skąd to się bierze? A, psik! O nie, przepraszam, Jane, nie chciałem. To nie ja, naprawdę. Dobrze wam tak. Kurczę, mój rysunek jest zniszczony. Weź mój, a mi oddaj swój, nie denerwuj się. Dziękuję, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostaje go tylko troszkę podrasować.
Okay.
Z twojego też zrobię koronę, tylko papierową. To nawet lepsze niż jakieś tam rysunki. Już nie będą mieli czasu na rysowanie fajnej korony. Ja z kolei mam duże szanse na wygraną. Myślę, że odrobina brokatu nie zaszkodzi. To jest piękne, genialne. Jaka artystka, taka korona. Kończymy, czas pochwalić się swoimi pracami. Jane, to nie jest dobre. Kiedyś lepiej rysowałaś.
Hey!
A ja zrobiłem origami, fajne? Dosyć oryginalne, ale zadaniem było narysowanie korony. Takiej jak moja? Dokładnie tak, Barbie, wspaniale, to najlepsza korona, jaką widziałem, dlatego dostajesz nagrodę. No i co? Jestem teraz prawdziwą księżniczką, a nie jakąś tam Jane. Muszę tylko znaleźć księcia. Oto i on, tak szybko, drogi książę, czy zabierzesz mnie do swojego królestwa?
Oh.
Chyba do królestwa pryszczy. O nie! Wiesz co? Jane, ja też mam dla ciebie koronę. Może nie jest ze złota, ale jest zrobiona z miłości. I te kwiaty też są dla ciebie. Bardzo dziękuję, Andy. A teraz idziemy na lody. Chętnie. Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Hmm. Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę.
O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie?
Oh no!
Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Yy, myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity. Można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez siebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się.
Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki.
Awesome!
Jest ich tak dużo. Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity! Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne! Też chcę spróbować, daj mi! Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję! Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w stu procentach czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Yy, Alex, proszę bardzo, to jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków.
Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia. Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super! Teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne.